Cześć wszystkim, ja mam na imię Agnieszka i między innymi jestem lektorką języka polskiego jako obcego. Dzisiaj chciałabym z Wami pokrótce porozmawiać na temat książek do nauczania języka polskiego jako obcego właśnie, z których na bieżąco korzystam albo korzystałam w zależności od tego, z jakimi grupami czy też z jakimi klientami miałam do czynienia. I dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o 10 pozycjach właśnie z tego całego, nie wiem, rynku edukacyjnego, ponieważ w ostatnich latach ten rynek się bardzo, bardzo rozwija, więc kiedy ja zaczynałam pracę jako lektor, no to było dość biednie, <laughs> tak? Więc tam było kilka sensowniejszych pozycji, natomiast no tak, przez te ostatnie lata naprawdę to poszło bardzo, bardzo do przodu. I chciałabym zacząć od takiej serii, która jest serią dość starą i dość leciwą i w tym momencie jest niestety zdezaktualizowana, natomiast kiedy wchodziła na rynek jakiś czas temu, no domyślam się, że na pewno ten odzew był dość dobry, ponieważ wyróżniała się na tle innych książek. Mówię tutaj o serii Hurra. Ja z Hurra w tym momencie trochę korzystam z niektórymi moimi klientami. Dlaczego? Głównie dlatego, że moim zdaniem jest to jedyna taka seria na rynku obecnym i obecna, która jest jakby trzyczęściowej od poziomu A1 do B1. Oczywiście tu możemy polemizować, jaka ta trzecia część jest, bo dla większości lektorów, również dla mnie, ona raz, że jest nieaktualna i jest tak trochę robiona na siłę, tak na prędce i to widać. To widać, kiedy się korzysta z tej książki. Tak czy inaczej jednak no wciąż jest to jakaś całość zamknięta i mniej lub bardziej sensowna. Oczywiście pomijam tutaj słowa typu magnetowid albo dyskietka, no bo tego już nie ma w naszej rzeczywistości. Ale poza tym i poza takimi różnymi, nie wiem, przerysowaniami gramatycznymi czasami i zbyt dużej ilości tej gramatyki, myślę, że ta seria jest całkiem okej do rozważenia. I nie jest to... Spotkałam się ze studentami, którzy wrócili do mnie albo z którymi miałam zajęcia po tym, jak mieli zajęcia z kimś innym właśnie na Hurra. I nie było, znaczy może tak, byli to w głównej mierze studenci na naprawdę wysokim poziomie i naprawdę tacy, którzy ten materiał opanowali dobrze i oczywiście mogą być to kompetencje lektora, tak nie mówię, że nie, ale też jest to w pewnym sensie usystematyzowanie materiału, który w tej książce jest zawarty. Jedynym moim takim dość dużym też zarzutem tutaj to są nagrania, bo te nagrania są bardzo trudne, są bardzo szybkie i często nie pokrywają się leksykalnie z tym, co obecnie znajduje się w książce. Więc tutaj też Ciężko się je omawia i naprawdę trzeba czasami poświęcić wiele czasu na tłumaczenie po prostu, o czym dany dialog jest. Niemniej jednak Hurra, Hurra 1, 2, 3, myślę, że jest to pozycja, którą na pewno warto chociażby przejrzeć. Następnie Krok po kroku. Krok po kroku też jest dość starą propozycją. To nie jest nic tutaj nowego i odkrywczego, ale ja lubię z tej książki korzystać szczególnie, jeżeli mam do czynienia ze studentami z krajów słowiańskojęzycznych. I wtedy ta książka się bardzo dobrze sprawdza, no bo po pierwsze przedstawia realia bardzo studenckie, ponieważ te wszystkie osoby, postaci, które tam w tej książce są zawarte i jakby przez całą książkę się przewijają, to są studenci, to są ludzie, którzy no właśnie żyją w takim studenckim rozgardiaszu i mają jakby typowo studenckie problemy. Więc myślę, że to też fajnie oddziałuje na te osoby, które uczą się języka polskiego, będące właśnie na uniwersytetach. Ponadto też jeżeli chodzi o językowy aspekt tej książki, to jest to książka trudna. I ja uważam, że zarówno książka na poziomie A1, jak i na A2 to są wyższe poziomy, tak? I tutaj naprawdę ze studentami, którzy nie mają pojęcia o języku, o językach słowiańskich, myślę, że to będzie dość trudne. Więc ja tę książkę polecam albo właśnie dla studentów słowiańskojęzycznych, albo dla osób, które są młode, ale już gdzieś tam się języka uczyły, ale ta wiedza jest bardzo nieusystematyzowana. To wtedy myślę, że spokojnie można też z tej książki korzystać i jest to taka dość zabawna czasami propozycja, w sensie zabawne są teksty, zabawne są czasami dialogi, albo usiłują być zabawne. Niemniej jednak myślę, że jest to coś, co jest bardzo sensowne na obecnym rynku edukacyjnym. Ponadto też, jeżeli chodzi o Krok po kroku, tę całą serię, niedawno wyszły takie też książeczki z takimi czytankami, tak? Książeczki, które nazywają się Czytaj krok po kroku. Są dość ciekawe. Ja nie znam drugiej części, znam pierwszą. Z pierwszej korzystałam i też bardzo tę serię lubię. Z tego względu, że moi studenci czy moi klienci, którzy trochę już mówią po polsku, mają taką szansę, żeby zmierzyć się z trochę dłuższym tekstem, ale tekstem, który no, jest tekstem spreparowanym jednak, tak? Który jest naszpikowany internacjonalizmami, ale daje to pewną taką frajdę, myślę też takiemu studentowi, który może być z siebie dumny po przeczytaniu dwóch stron maczkiem po polsku i po dyskusji, która na ten temat się gdzieś tam wywiązuje, ponieważ są to też fajne teksty, na których można trochę sobie podyskutować. Więc tutaj Krok po kroku lubię, aczkolwiek nie korzystam zawsze i nie korzystam z każdym moim klientem bądź studentem. Kolejną serią, czy książką, o której chciałam z Wami porozmawiać, jest seria, tutaj mam książkę, uwaga, jest seria Start. Jest to seria, na której ja Mikrofon, mam mikrofon dzisiaj. <laughs> Jest to seria, na której ja uczyłam się zawodu lektora. I seria wydana przez jedną ze szkół w Warszawie, z którą współpracowałam, no nie mówię, że prawie, że od początku, chociaż nie, w sumie nie mówię, że od początku, ale prawie, że od początku swojej kariery jako lektor. I jeżeli porównać Hurra, Krok po kroku i Start, to są naprawdę dwa odległe, odmienne wszechświaty. Ponieważ tak jak Hurra czy Krok po kroku są dość skomplikowane, Start to jest czysta łopatologia. Znaczy uważam, że w wielu miejscach po prostu prościej się nie da. Więc jeżeli macie jakichś trudnych klientów, szczególnie klientów biznesowych, bo Start jest osadzony w takich realiach dość właśnie biurowych, korporacyjnych. Tam są lekcje związane, nie wiem, z umawianiem spotkań, z biurem. No wiadomo, nie każdego to <laughs> interesuje. Więc jeżeli macie takich naprawdę opornych, topornych studentów, to myślę, że tutaj Start się może sprawdzić. Jeżeli macie studentów bardziej ambitnych, no to nie, bo to jest po prostu nudna książka dla takich właśnie osób. Też to, co mnie tak trochę denerwuje w Starcie, to to, że tutaj nie ma liczby mnogiej. Czyli w pierwszej książce, bo ona się pojawia w drugiej i potem w trzeciej jest kontynuowana, natomiast w pierwszej książce nie ma w ogóle liczby mnogiej. I dochodziło do takich absurdów, że pamiętam na przykład, jak moja studentka, bardzo inteligentna, bardzo zdolna, powiedziała mi, że kiedy zaczęłyśmy już tę drugą książkę, powiedziała mi, że wiesz co, na początku mówiłam moim znajomym i przyjaciołom, że język polski to taki naprawdę zabawny język, bo tam nie ma liczby mnogiej. Ona była święcie przekonana, że po prostu tej liczby mnogiej nie ma. Ja się jej nie dziwię, no bo nie ma wytłumaczenia, że to się pojawi później. Po prostu może nie ma, no są różne języki, więc a nuż, <laughs> prawda? No jakby mamy 7 przypadków, to może nie mamy liczby mnogiej, kto wie. Też jeżeli chodzi o gramatykę, to ona tutaj jest traktowana, znaczy też ta książka, czy ta seria bawi się trochę w brak gramatyki, czyli udajemy, że w języku polskim nie ma gramatyki. Uczymy stricte komunikacyjnie, uczymy bezpośrednio. To ma swoje plusy, ma swoje minusy. Znaczy jeżeli ktoś chce się po prostu nauczyć jakichś podstawowych konwersacji i podstawowych spraw, nie wiem, czy podstawowych realiów, jeżeli chodzi o język polski, to super. Ale jeżeli ktoś już chce iść dalej, to tutaj no, ten brak wytłumaczenia czy objaśnienia gramatycznego trochę daje się we znaki, bo trudno jest załapać czasami ten ciąg przyczynowo-skutkowy. Dlaczego coś, jakby nie ma tej bazy, na której można by zbudować pewne koneksje i powiązania. Więc Start, jeżeli mamy trudnych, początkowych studentów, szczególnie właśnie z takiego świata biznesowo-korporacyjnego, myślę, że tutaj się może bardzo dobrze sprawdzić. Szczególnie pierwsza część, bo druga i trzecia są już trochę jakby poświęcony tematom powiedzmy bardziej rodzinnym. Tam się pojawia dziecko, znaczy więc jakby też jak najbardziej jest to świat dorosłych i to jest też fajne, bo nie ma nigdzie takich tematów poruszanych. Niemniej jednak, tak jak mówię, nie jest to książka dla każdego. Kolejną książką i serią w tym momencie już, ponieważ wyszła też druga część i ja drugiej części jeszcze nie znam, jest książka, tutaj pokazuję, Polski jest cool. I z tą książką też są różne <laughs> przeboje, to znaczy jest grupa lektorów, która tę książkę po prostu uwielbia i jest taka, która tej książki nienawidzi. Ja jestem gdzieś po środku, o ile można być, nie? Po środku, bo trzeba się polaryzować w tych czasach. W każdym razie ja staram się być po środku, mimo to tę książkę lubię. Znaczy uważam, że ona jest faktycznie przeładowana wiedzą i tam są rzeczy, których po prostu nie powinno być, bo są zwyczajnie niepotrzebne. Ale z drugiej strony jest to naprawdę fajne kompendium, wszystko w jednym miejscu, tak, bo ta książka porusza no, zagadnienie od takich podstawowych prezentacji po jakieś, nie wiem, bardziej skomplikowane rzeczy, przez, nie wiem, aspekt, no po prostu święta, wszystko. W tej książce moim zdaniem jest wszystko, co powinno być na poziomie A1. I to jest książka, którą się robi długo. I jest to też książka, której nie sposób robić po kolei, ponieważ no jeżeli dla mnie, nie wiem, temat związany z ubraniami pojawia się w lekcji 17 czy 20, a wcześniej w lekcji trzeciej czy czwartej mam zagadnienie czy konstrukcję, strukturę typu na co wydajesz pieniądze, no to jakby uważam, że ubrania są ważniejsze i są przydatniejsze niż odpowiedź na pytanie, na co wydajesz pieniądze, bo równie dobrze można zapytać, co lubisz kupować. I to jest dokładnie to samo, a pojawia się, a może tak, a semantycznie i składniowo jest o wiele, wiele prostsze. Więc ja tę książkę lubię, ale korzystam z niej wybiórczo. I też to jest taka moja rada dla Was, dla lektorów. Nie musicie się żadnej książki trzymać tak kurczowo. To znaczy, jeżeli są jakieś tematy, które są ciekawsze albo potrzebniejsze dla Waszych studentów, no to Wy decydujecie, co robicie. I tutaj, no wiadomo, czasami są takie zajęcia, które się zazębiają, ale w wielu książkach tak nie jest. W wielu książkach po prostu te tematy są w pewnym sensie samodzielne i można je realizować z pewnym pominięciem albo takim właśnie inteligentnym ograniem, kombinowaniem, pomijaniem rzeczy, które powiedzmy wynikają z lekcji poprzedniej.
Niemniej jednak, jeżeli chodzi o samą leksykę, to tutaj myślę, że spokojnie można przeskakiwać między tematami i czasami jest to wręcz konieczne. W ogóle to jest też opinia moich studentów, jak również moja. Uważam, że w tych książkach, we wszystkich, niezależnie o jakiej serii mówimy, bardzo brakuje leksyki. Bardzo brakuje leksyki, która jest tak trochę zaniedbywana właśnie na rzecz gramatyki, bo to jest takie kuriozum, bo udajemy, że gramatyki nie ma. Udajemy, że jej nie uczymy, ale jednocześnie wszystkie te książki są po prostu tak przeładowane gramatyką, że student powinien, nie wiem, znać wszelkiego rodzaju właśnie super konstrukcje zdaniowe, super styl wypowiedzi, nie wiedząc tak powiedzieć, nie wiem, majtki, no a każdy z nas majtki nosi. Pamiętam też, znaczy to nie dotyczy tylko języka polskiego, bo pamiętam, jak uczyłam się na przykład języka chińskiego przed wyjazdem do Chin. Potrafiłam powiedzieć, nie wiem, słowo ambasada, premier, bardzo ważne słowa, a nie miałam zielonego pojęcia, jak powiedzieć skarpetki. I tak, to się właśnie <laughs> powiela też i pokazuje w przypadku języka polskiego. Więc jeżeli mamy takie to doświadczenie zagraniczne, doświadczenie ekspackie również, to myślę, że warto tutaj na to zwrócić uwagę. Więc jeżeli przygotowujemy własne materiały albo uzupełniamy lekcje o coś, to właśnie niech to będzie głównie leksyka. A tak trochę abstrahując od tematu. Więc jeżeli chodzi o poziom A1, A1, A2, to są głównie serie, z których korzystam. Z poziomem B1, B2 mam trochę problem, bo uważam, że na dzisiejszym rynku edukacyjnym, jeżeli chodzi właśnie o nauczanie języka polskiego jako obcego, brak sensownych propozycji, bo propozycje są, jest ich bardzo dużo, ale też w dużej mierze są to takie propozycje trochę już przestarzałe, nie wiem, z lat może 90., typu Kiedyś wrócisz tu, albo nie wiem, Wśród ludzi i ich spraw. Szczerze powiedziawszy, nie mogłam znaleźć tej książki nigdzie, w sensie jakby poza jakimiś nielegalnymi PDF-ami w internetach, to ona jest nieosiągalna. Przynajmniej nie była nieosiągalna kilka miesięcy temu, kiedy jej szukałam. Więc tutaj jest problem. I wiem, że wielu lektorów korzysta z książki pod tytułem Polski mniej obcy. Dla mnie ta książka jest nudna. Ona jest nudna jak flaki z olejem, chociaż jakby plusem jest to, że jest tam sporo tekstów. No ale też kwestia tego, jakie to są teksty i co się z tymi tekstami robi. Ponadto jest też książka, no tutaj mam ją tak trochę zapisaną. Nie, nie zapisałam jej. To było właśnie Wśród ludzi i ich spraw. Nie, przepraszam, mówiłam, No i tak chciałam zabłysnąć wiedzą. Nie, nie, chodziło mi o to, że Kiedyś wrócisz tu, to jest ta książka z lat 90., natomiast książka, o której teraz chcę powiedzieć, to Wśród ludzi i ich spraw. Jest to też książka na taki poziom B1, B2, natomiast tutaj z kolei jest bardzo dużo ćwiczeń takich leksykalnych na zasadzie składni, czy nie wiem, związków zgody czy rządu, ale bardzo mało fajnych tekstów. Więc brakuje takiej sensownej gdzieś tam propozycji i ja w takim wypadku bardzo lubię korzystać z książki Bądź na B1. Jest to książka, co prawda przygotowująca do certyfikatu, do egzaminu, ale tam są te wszystkie niezbędne części, czyli mamy zarówno, nie wiem, czytanie, słuchanie, gramatykę, pisanie, mówienie i można sobie bardzo fajnie lawirować między tymi częściami. Oczywiście, jeżeli pojawiają się jakieś zagadnienia, powiedzmy już stricte gramatyczne, to warto je o coś tam jeszcze uzupełnić, ale ja Bądź na B1 bardzo lubię, uważam, że jest to trochę wyższy poziom niż B1, ale można spokojnie na takim poziomie właśnie średnio zaawansowanym z tej książki korzystać. Dodatkowo ja też z moimi studentami, którzy nie są z krajów słowiańskojęzycznych, to jest bardzo ważne tutaj, korzystam na takim poziomie średnio zaawansowanym z książki Od słowa do słowa toczy się rozmowa. Tutaj inwencja twórcza, jeżeli chodzi o tytuły, zostawiam to. W każdym razie jest to książka, która jest książką stricte leksykalną, jest takim repetytorium leksykalnym, podzielona właśnie na kategorie tematyczne, więc nie wiem, jest człowiek, mieszkanie, praca, środowisko. Myślę, że jest to całkiem sensownie zrobione. Też te ćwiczenia leksykalne są zorganizowane od najprostszego do najtrudniejszego. Więc nawet te najprostsze ćwiczenia można czasami wykorzystywać z tymi studentami bardzo początkującymi. Więc to jest trochę strata czasu dla osób, które coś tam już ogarniają. Można ewentualnie coś powtórzyć, tak? Jeżeli są na przykład na poziomie B1, to można powtórzyć, natomiast myślę, że warto te pierwsze ćwiczenia po prostu pominąć i przejść do następnych, bo te pierwsze są często po prostu no, banalnie, banalnie proste, wręcz śmiesznie proste, ale z kolei dla tych osób początkujących są fajnym uzupełnieniem wiedzy, więc to coś tutaj za coś. I jest to książka, którą mówię, bardzo, bardzo gdzieś tam lubię. Czasami korzystam z książki Czas na czasownik. Jest to książka też już leciwa, ale lubię ją z kilku względów. Dlatego, że ma fajnie podzielone takie zagadnienia gramatyczne, a na wyższych poziomach to też jest już ważne, bo tak jak na tych niższych poziomach udajemy, że gramatyki nie ma, tak na tych wyższych, szczególnie jeżeli ktoś się przygotowuje do egzaminu, to pewne rzeczy po prostu trzeba wiedzieć. I Czas na czasownik, pamiętam, miałam takiego jednego studenta, którego serdecznie pozdrawiam, <laughs> jeżeli mnie teraz ogląda, który do mnie przyszedł i powiedział: dzień dobry, ja bym się chciał nauczyć imiesłowu.
No dobra, no to robimy. I jedyną książką sensowną, która ten imiesłów jakoś tam miała pokazane, to była właśnie książka Czas na czasownik. Też to, co jest fajne w tej książce, to to, że <laughs> te teksty są po prostu są podwójnie śmieszne. Raz są śmieszne, bo mają być śmieszne, a dwa są śmieszne, bo są już nieaktualne. Więc możemy się dwukrotnie pośmiać. Jest to takie dwuetapowe pośmianie się. Ale tak czy inaczej, po prostu myślę, że jest to też zawsze jakieś tam wyjście do dyskusji, tak? Więc ja tych tekstów nie pomijam. Czasami wśród ćwiczeń pojawiają się takie przykłady, które są bezsensowne. I ja wtedy mówię wprost, to jest bez sensu, idziemy dalej. Bo nie wiem, jest to albo za trudny wyjątek, albo po prostu zdanie jest totalnie nielogiczne i nikt by tak nie powiedział. I ja sama czasami mam problem, jak to rozwiązać, bo tak się nie mówi. Więc tutaj są takie kwiatki, ale ich nie jest też nie wiadomo jak dużo, więc myślę, że to spokojnie można przeżyć. Więc jeżeli macie takiego studenta, który do Was przychodzi i mówi: dzień dobry, ja bym chciał się nauczyć imiesłowu, to polecam Czas na czasownik. I teraz przechodzimy do takiego poziomu wyższego, poziomu C1, C2. No tutaj też tak trochę bieda z nędzą. Ja skorzystam z dwóch książek. Pierwszą mam tutaj i jest to książka, którą poznałam niedawno. Język kluczem do kraju. Tak trochę się spieszę, bo się ściemnia tutaj, także mi światło ucieka, słuchajcie, a nie mogłam tego nagrać wcześniej. Więc tak trochę, to tak po prostu, no, tak to już jest, słuchajcie. W każdym razie, Język kluczem do kraju. Naprawdę ja jestem pełna podziwu dla osób, które wymyślają te tytuły. Nie wiem, co bierzecie, podzielcie się. Więc ja gdybym zobaczyła tę książkę na półce, w życiu bym jej nie kupiła. Zaczęłam na niej pracować, ponieważ zostało mi to w pewien sposób gdzieś tam narzucone. Ale się cieszę, bo faktycznie jeżeli chodzi o Język kluczem do kraju, to tutaj z jednej strony to jest bardzo dobra książka, a z drugiej strony jest fatalna. Ja zacznę może od tej takiej fatalnej części, bo to są rzeczy, które powiedzmy można jakoś tam przeżyć. W każdym razie o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że jest to książka, która powinna być zredagowana po raz kolejny, bo jest tam tyle błędów, tyle literówek, tyle jakichś takich banalnie, no po prostu <laughs> niedopatrzeń, tak, że coś aż prosi o redakcję. Więc kiedy się pracuje na tej książce tak intensywniej, to to bardzo wychodzi i to bardzo przeszkadza. Z kolei też drugą częścią jest, problematyczną częścią jest to, że te teksty są bardzo długie. I jeżeli chcemy je omawiać na zajęciach, no to są to teksty, które mają powiedzmy 4 strony formatu B5, pisane są maczkiem i są gęste też, jakby semantycznie. I ciężko się na tym pracuje. Więc ja z reguły takie dłuższe teksty zostawiam, czy zadaję swoim studentom jako pracę domową. No, czy czytają, czy nie, to już jest inna kwestia, ale tak, no to staram się w ten sposób to gdzieś tam rozwiązać. Ale to, co mi się w tej książce podoba, to to, że to jest książka, która się nie boi kontrowersji. Bo te teksty, które tam są, raz, że są w miarę aktualne, a dwa, są to teksty, wobec których nie da się być obojętnym. Znaczy albo jesteś za, albo jesteś przeciw, albo generalnie masz jakieś zdanie. I są to teksty, które czasami bulwersują, które czasami zastanawiają. Nie wiem, takie ostatnie dwa teksty, które omawiałam z moimi studentami, to było na przykład Mąż jak ta lala, o kobiecie, która stwierdziła, że wszyscy tak strasznie naciskają, żeby ona miała rodzinę, że kupiła sobie manekiny męża i dziecka, z którymi robiła sobie zdjęcia, po to, żeby mieć ładne zdjęcia. Tak bardzo spłycam, ale tak. A drugi tekst to był tekst o delebach, czyli nieżyjących już celebrytach, którzy wciąż jakby zarabiają i generują przychody. I o całej tej jakby etyce reklamy. Więc tak jak mówię, teksty są fajne i tutaj, no, jeżeli autorki, autorzy, bo nie pamiętam, kto jest autorem, autorka, zdecyduje i wydawnictwo zdecyduje się na kolejną redakcję, to myślę, że to może być całkiem fajna i sensowna propozycja. A też to, co mi się tutaj podoba, to wydzielona osobno część gramatyczna, którą można przeplatać z tekstami. Ja z reguły robię tak, że jedne zajęcia to są teksty, drugie to jest taka czysta gramatyka i ta gramatyka faktycznie jest trudna, znaczy w tym sensie, że naprawdę to jest C1, C2. I więc tutaj się, nie wiem, pojawiają słowa typu poszarzały, zzielenieć i inne, jak również no, takie bardziej, powiedzmy, <laughs> użytkowe rzeczy, typu wszelkiego rodzaju przedrostki, tak, czyli tam nie tylko aspekty, ale próbuję tutaj coś, jakiś przykład podać. No ale te wszystkie narobić, wyrobić, przerobić, odrobić, zarobić i tak dalej. I to jest fajne. To jest fajne, więc ja tę książkę akceptuję. Akceptuję i uważam, że nie ma lepszej książki na tym poziomie. Czasami korzystam z Kto czyta nie błądzi, tak żeby trochę odetchnąć i trochę zająć się takimi lżejszymi tekstami, jakimiś związkami frazeologicznymi. To tak. Ale głównym takim moim podręcznikiem, powiedzmy, którego używam ze studentami zaawansowanymi, to jest właśnie ta książka. Słuchajcie, nie przedłużam, bo tutaj już mnie prawie nie widać, więc <laughs> jestem bardzo ciekawa, jakie Wy macie doświadczenia z książkami. Oczywiście te wszystkie książki, te wszystkie tytuły będą podane w opisie, więc będziecie mogli sobie je tam wygooglać, poszukać, poczytać, popatrzeć, zamówić i być może na nich też pracować. No i co, jestem ciekawa też, z jakich książek wy korzystacie, jakie Wy macie opinie na temat tych materiałów. Czy macie do mnie jakieś pytania, też zachęcam do ich zadawania. I jednocześnie oczywiście zachęcam Was do polubienia mojej strony, czyli Storia International, również do zasubskrybowania kanału, ponieważ on się będzie rozrastał. No i tyle. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że jeszcze trochę mnie widać. Dobra, trochę jeszcze widać. Okej, <laughs> kończę, nie przedłużam. Trzymajcie się i cóż, do następnego razu. Pa!